Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj mamy dla Was niezwykłą historię, która z pewnością Was poruszy i nie pozwoli oderwać się od ekranu. Poznajcie Angelę, młodą i utalentowaną lekarkę, która pewnej burzowej nocy ratuje życie tajemniczemu nieznajomemu. To, co odkryje wkrótce, wstrząśnie całym miastem i zmieni jej życie na zawsze. Gotowi na niesamowitą przygodę pełną napięcia, tajemnic i zaskakujących zwrotów akcji? Jeśli podoba Wam się ta historia, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, dać łapkę w górę i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych fascynujących opowieści. Zapraszamy do oglądania. Angela Mendez była utalentowaną i oddaną chirurgiem w jednym z najbardziej prestiżowych szpitali w mieście. Od najmłodszych lat czuła głębokie powołanie do medycyny. Jednak jej matka, pani Mendez, zawsze wyobrażała sobie dla niej inną przyszłość. Dla niej Angela powinna skupić się na założeniu rodziny, ale Angela miała inne priorytety. Po zawodzie miłosnym na studiach, Angela zamknęła się na świat zewnętrzny, poświęcając cały swój czas i energię na karierę. Koledzy podziwiali ją za etykę pracy, a pacjenci uwielbiali za współczucie i umiejętności. Ale za tą profesjonalną fasadą Angela ukrywała samotne i zranione serce. Pewnej chłodnej jesiennej nocy, po wyczerpującym dniu na sali operacyjnej, Angela postanowiła wrócić do domu pieszo, aby oczyścić umysł. Przechodząc obok pobliskiego parku, usłyszała stłumione jęki dochodzące z krzaków. Zaniepokojona, włączyła latarkę w telefonie i ostrożnie się zbliżyła. Tam, w cieniu, znalazła leżącego mężczyznę w średnim wieku, skręcającego się z bólu na ziemi. Panie, wszystko w porządku? Co się stało? Zapytała Angela, klękając obok niego. Mężczyzna z trudem odpowiedział. Nazywam się Daniel, dźgnęli mnie, bałem się iść do szpitala, obawiałem się o swoje życie. Angela, kierowana instynktem zawodowym, szybko sprawdziła ranę. Potrzebuje pan natychmiastowej pomocy medycznej. Jestem chirurgiem, mogę panu pomóc, ale musimy iść do szpitala. Nie, proszę, nie mogę, ścigają mnie. Angela, rozumiejąc powagę sytuacji, podjęła szybką decyzję. Dobrze, nie pójdziemy do szpitala, ale muszę zabrać pana do mojego mieszkania, aby móc panu pomóc. To pańska najlepsza szansa. Z wielkim trudem, dbając o to, aby nie pogorszyć rany, Angela pomogła Danielowi wstać i zaprowadziła go do swojego mieszkania, które znajdowało się kilka przecznic dalej. Na miejscu zaimprowizowała salę operacyjną w salonie, wykorzystując całą swoją wiedzę i umiejętności, aby ustabilizować Daniela. Pracowała precyzyjnie i ostrożnie, zszywając ranę i podając mu leki przeciwbólowe. Przez następne godziny Angela czuwała przy Danielu, obserwując jego stan. Gdy odpoczywał, nie mogła przestać się zastanawiać, co go doprowadziło do tak niebezpiecznej sytuacji. Kiedy Daniel się obudził, słaby, ale poza niebezpieczeństwem, Angela podała mu szklankę wody i usiadła obok niego. Dziękuję, nie wiem, jak mogę się odwdzięczyć.
Wymamrotał Daniel. Najważniejsze, że pan żyje. Ale muszę wiedzieć, co się stało. Kim są ci ludzie, którzy pana ścigają? Daniel, wciąż blady, zaczął opowiadać swoją historię. Pracowałem jako dziennikarz śledczy. Odkryłem sieć korupcji, która dotyczy bardzo wpływowych ludzi. Myślałem, że mam wystarczająco dowodów, ale mnie zlekceważyli. Przechwycili mnie, zanim zdążyłem opublikować swoje śledztwo i... Sam widziała pani, co się stało. Angela słuchała uważnie, serce biło jej szybciej. Wiedziała, że to, co Daniel ujawnił, jest niebezpieczne, ale także wiedziała, że nie może go zostawić samego w tej sytuacji. Postanowiła pomóc mu ujawnić prawdę, bez względu na ryzyko. W ciągu następnych tygodni Angela i Daniel pracowali razem, zbierając dowody i planując, jak ujawnić śledztwo bez narażania swojego życia. W tym procesie Angela na nowo odkryła znaczenie przyjaźni i zaufania. Daniel z kolei znalazł w Angeli nie tylko wybawczynię, ale także niezłomną sojuszniczkę. Ostatecznie udało im się skontaktować z międzynarodowym medium, które było gotowe opublikować historię. Gdy dowody były bezpieczne, a Daniel pod ochroną, prawda ujrzała światło dzienne, wywołując serię aresztowań i reform, które wstrząsnęły fundamentami korupcji w mieście. Angela, widząc, jak Daniel wyrusza w nowe, bezpieczne życie, poczuła mieszaninę ulgi i nadziei. Odzyskała coś więcej niż spokój w życiu zawodowym. Na nowo odkryła swoją zdolność do zaufania i otwarcia serca. Tej nocy, patrząc na światła miasta z okna, Angela wiedziała, że jej życie zmieniło się na zawsze. Nie tylko uratowała życie, ale także znalazła nowy cel i nieocenionego przyjaciela na swojej drodze. I choć przyszłość wciąż była niepewna, Angela była gotowa stawić jej czoła, wiedząc, że odwaga i współczucie zawsze będą jej najwierniejszymi przewodnikami.